Witamy Was wszystkich w Słowie na środę. Proletariat całego świata domaga się pokoju na Ukrainie. Oczywiście burżuazyjni politycy sterujący całym konfliktem robią wszystko, co w ich mocy, żeby jedynie ową wojnę przedłużyć. Pokój na Ukrainie nastąpi, być może już za kilka lat, kiedy z Ukrainy nie zostanie już praktycznie nic. Hashtag socjalizm. The proletariat of the entire world is demanding peace in Ukraine. Of course, the bourgeois politicians controlling the entire conflict are doing everything in their power to prolong the war. Peace will come in Ukraine, perhaps in just a few years, when practically nothing remains of Ukraine. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik Postęp opublikował.
Rzeczywiście, światowa klasa robotnicza domaga się pokoju na Ukrainie i zakończenia wojny od samego początku tego konfliktu. Już w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to faszystowska junta nielegalnie przejęła władzę w Kijowie i rozpętała krwawą wojnę domową, światowy ruch robotniczy domagał się zaprzestania rozlewu krwi. Wojna ta trwa już ponad jedenaście lat, a burżuazyjni politycy i kapitalistyczne koncerny zbrojeniowe nadal zdają się być nienasycone. Ich pragnienia nie ugasiła nawet krew wyssana z ponad dwóch milionów ofiar tej wojny. Nie należy się oszukiwać. Tylko zjednoczona i zmobilizowana klasa robotnicza pod czerwonym sztandarem nowej międzynarodówki może położyć kres tej wojnie. Tylko zjednoczony i rewolucyjny proletariat może zaprowadzić prawdziwy pokój na Ukrainie. Jeśli pozostawimy kwestię wojny bądź pokoju na Ukrainie w rękach kapitalistycznych polityków, którzy reprezentują wyłącznie interesy wielkiej burżuazji, to los Ukraińców jest przesądzony i bardzo nieciekawy. Z obecnego państwa ukraińskiego pozostanie jakiś nic nieznaczący strzępek ziemi pod całkowitą kontrolą zachodnich korporacji ze skompromitowaną i skorumpowaną warstwą kompradorskiej elity, oparty na jakimś dziwacznym etosie neofaszystowskiego banderyzmu. Jeśli pozostawimy losy Ukrainy i Europy w rękach burżuazyjnych polityków, to walka o pokój na Ukrainie faktycznie toczyć będzie się do ostatniego Ukraińca. Cała Europa zostanie zaś skazana na nową, wyniszczającą wszystkich wojnę, na której znowu zarobi wielka burżuazja, a stracimy wszyscy my, europejski proletariat.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.